Siemanko wszystkim, z tej strony mister McMarian. Dzisiaj sobie gramy w WarZ. Gra ze mną dzisiaj Karol.
Awe?
I zaczynamy tak trochę spontanicznie, bez jakichś grubszych przywitań i tak dalej, ponieważ mamy mały problem w Rocky Ford.
Mhm. Już jednego zabiłem.
Tak, a drugi się ukrywa i prawdopodobnie jakiegoś spitaka czy coś w tym stylu, bo zaraz sami zobaczycie, jeśli się jeszcze ruszy. Na razie widzicie go tam stoi za tą ciężarówką, a Karol jest za płotem. On cały czas kuca. O dobra, zauważył mnie. On idzie w moją stronę. To jest babka. Zacięło ją. Ej, dobra, nie, ruszyła się. Teraz patrzy do tyłu, biegnie w moją stronę. Widzisz ją?
Tak.
No to dawaj. No i już po babce.
Już. Dziękujemy.
To był kolejny odcinek serii WarZ. Zapraszamy ponownie. <laughs>
Nie, nie będziemy tacy.
No, myślę, że odcinek tak będzie trwał z pół godziny.
<laughs> Tactical knife.
To spoko, ale tego ostatnio pełno jest.
Tak?
O, hajs dropi, hajs spoko.
Kasa się zgadza.
Tak.
Chcesz Guirella?
Mam, mam, mam. Ja mam wszystko, full service. Mam cztery semi, tam jakieś syfy.
Weź, on miał chyba strasznie dużo tych painkillerów.
To dobrze.
Bo nie mogę nawet podnieść. Dobra, podniosłem i... Nie no, trzy tylko. O, widzę cię.
Spoko.
Biłeś zombiaka właśnie.
Tak.
Dobra. A co, co ona nic nie miała?
Nie wiem, miała jakąś broń chyba.
Krugera. Dwa Krugery właściwie.
No. No tak z daleka to średnio widziałem, ale...
Spoko. Jestem tchugiem. E, jesteśmy jedynymi tchugami na serwie.
No i spoko. Co ten drugi miał przy sobie? Ten z co go zabiłeś pierwszego?
Właśnie, chodź, bo tamten miał grille, kask. Właśnie, kask sobie zmienię.
No, bo wyglądasz jak idiota. A właśnie, jest nowy bóg na mechaniku.
Te?
Można na dach wbić.
To nice.
Zaraz ci pokażę, bo i tak nikogo nie ma.
O Jezu.
Yy, gdzie później idziemy?
Później, później, później. Może zrobimy małego reloga po prostu.
No nie wiem, zobaczymy. Czekaj, wbijasz jakoś... A nie, to tam... Czekaj, to nie ta półka. To... Tu. O, dobra.
Mhm.
Jest całkiem spoko na tym dachu. No, to już nasi widzowie poznali kolejnego buga.
Ty.
Biegnie gościu, za spalonymi drzewami jest.
Ma coś?
Ma broń.
To fajnie. Ja mam dwie M szesnaście z szesnastoma nabojami, jedną z dwunastoma.
Dobra, ja jestem na dachu, to go zdejmiemy. Biegnie jeden, drugiego nie widziałem, bo może być dwóch.
Gdzie?
Od strony spalonych drzew był.
Mhm. W Rocky Ford zawsze się coś dzieje.
Eee, tak. Podobno Smallville też jest, zawsze jest trochę ludzi, także będzie można też iść.
Mhm. Widzisz go?
Nie, teraz go nie widzę, musiałbym wstać, a wolę nie ryzykować, że mnie zobaczy. Bo, bo chyba mnie jeszcze nie widział. Ale w każdym razie nie ma go jeszcze w, blisko, blisko miasta. Znaczy jest blisko miasta, ale nie ma go tutaj przy tym. Ty dalej u mechanika siedzisz, tak?
Nie, jestem tutaj na tym spalonym samochodzie przed.
A, no to spoko. On myśli, że on będzie zachodził nas od lewej strony, bo od frontu nie wchodzi. To ja tupię jak coś. Ty tupiesz?
To, tak.
Dobra. Czekaj, bo go...
Nie.
Dobra, wstanę, bo go nie widzę.
Ja też go nie widzę.
Eee... <clears throat>
Gdzie ty jesteś?
Na dachu?
Ktoś chyba wbiegł do mechanika.
Niemożliwe. Bo ja siedzę na dachu cały czas.
Nie, spoko, wydawało mi się. Przydaje się jednak zmiana strony widzenia.
No, trochę.
Bo tych gości zdjąłem dlatego, że po prostu sobie zmieniłem.
Eee... Ten gościu był i się znikł, rozprysnął po prostu.
Mhm.
A jest, jest, jest!
Gdzie?
A nie, to ty, matko, kurwa, mów, że koło sklepu biegniesz, ja myślałem, że to on mi tu wybiegł. Akurat wybiegłeś od strony, od której prawdopodobnie on mógł iść.
E, tutaj Riot Shield stoi.
Riot shit, ty. Do kogo strzelasz?
To nie ja.
Yy, restauracja jest, bo do niego zombiak biegnie. Stój na razie, ja go spróbuję zobaczyć. On będzie za restauracją, pewnie będzie chciał iść za sklep.
Aha.
Co jest?
Nic, bo ja mam nie za dobrą pozycję. Dobra, teraz sobie zmieniłem. Stoję za tą tarczą. Ona ma otwór strzelniczy, to jest okej.
On cały czas jest za restauracją albo w restauracji.
W restauracji nie widziałem.
I to jest za restauracją.
Cii. Ktoś tupie. Jakby coś koło sklepu.
Może on był koło restauracji. I koło sklepu.
A może ty zejdź z tego dachu?
A, mam lepszy punkt widzenia.
Nikt, spraw-, patrz, czy nikt nie idzie za sklepem.
No cały czas patrzę.
Ale tylko za sklepem, bo z-, od frontu sobie dam radę.
Mhm. No tam nikogo nie ma za sklepem, nie?
Dobra, ja wbijam.
Yy, spoko.
Oho.
Co jest?
Chyba widzę, gdzie się ten, możliwe, że się lognął.
Yy, za restauracją? Znaczy za tym tym?
Bo tutaj była rozstawiona taka ta... Mm, normalna zasłona.
No rozumiem.
Była rozstawiona na śmietniku.
Nie, to raczej nie na śmietniku.
Dobra, jestem w restauracji.
To co, robimy jakiegoś szybkiego reloga, czy idziemy się gdzieś przejść?
Uff, jeszcze wypadałoby tak dokładniej sprawdzić, czy nigdzie go nie ma. Możemy chyba relognąć.
Ja przeglądam, ale nigdzie go nie widzę. No w stronę respa to na pewno nie biegł, znaczy save point.
Mhm. Save point.
No co no.
Dobra, ja tutaj biegnę. Uważaj.
Yy, ty zebrałeś Krugery z tamtego gościa?
Nie? Ale z którego gościa? Bo jest, tu leży dwóch.
Z tego pierwszego, co zabiłem go.
Yy, nie, cały lód już po prostu zniknął, bo to były mediumy i to wszystko i tego nie widzę już też. Jesteś mechaniku?
Tak. Tak samo jak na pocztę kiedyś? Uff, dobra.
<laughs>
Prawie spadłem.
To jest fajna pozycja, bo sobie leżysz i wiesz, widzisz wszystko wokół, nie?
Tak. I jeszcze jest ta osłonka, nie tak łatwo cię trafić jak na poczcie.
Dokładnie. Dobra, to co, logamy, nie?
Mhm. Zrób krótkie cięcie może w międzyczasie.
Tu się nic nie będzie działo. Nie, no nie będę robił cięcia, po prostu udelektuję moich widzów soczystym pierdoleniem. Otóż tak, jeszcze przez najbliższe ki-, no w sumie to jutro, to i lub pojutrze jeszcze może nie być filmików, ponieważ będę mm, z grubsza zajęty, także to już nagrywam tak w razie czego. I tego. <clears throat>
No. <laughs>
Tak. Dokładnie, to miałem właśnie na myśli, ale coś jeszcze miałem powiedzieć i zapomniałem. Dobra, mniejsza o to. Masz jakiś serwer wybrany?
Właśnie mi się lista załadowała.
Zacnij, milordzie.
Tak, yy, osiemdziesiąt dziewięć?
Yy, spoko, może być. I tak, jeśli byście chcieli z nami zagrać, no to jakieś tam możliwości oczywiście są.
Tak.
<laughs> No i tak, coś jeszcze miałem powiedzieć, niestety. Yy, po feriach mogą, znaczy po feriach, w trakcie ferii filmiki mogą się opóźnić, ponieważ w pierwszym tygodniu ferii będę sobie dokupywał dysk i będę robił cały format. Dokupuję S S D, żeby system postawić na nowo.
Mhm.
Także przez dzień może nie być filmika, filmików również. No i w sumie, w sumie to to wszystko z takich ogłoszeń parafialnych. Jesteśmy już sobie w grze, duży też się już pojawia. A stąd widać Boulder City, tak by the way.
Co zrobiłem?
Pojawiła się w grze.
Ale coś tam o Boulder.
No bo Boulder City widać stamtąd. Odwróć się.
Um, no.
W ogóle w tym Boulder to strasznie syf jest.
Mhm. To biegniemy.
Gdzie jesteś?
Biegnę w stronę Rockyford.
No ja też się już ruszyłem i cię nie widzę.
O, dobra, dobra.
Pierwszy... Widzisz?
Dobra, tak. Czekaj, jeszcze przejrzymy tutaj tego spawna, czy się nikt nie pojawił.
Nie, faktycznie safe location to jest...
No nie?
Ale najcieka- najbardziej ciekawi mnie ich gramatyka. You were teleported to a safe location because of quick change of game servers. Hm.
Te, też tego nie rozumiem.
Nie za dużo tych off?
A może troszeczkę. No nie czepiajmy się, no. Może w Ameryce tak się pisze, my się uczymy angielskiego z Wielkiej Brytanii.
Hmm, niby tak.
Czekaj, tu sobie jeszcze nad górkę podbiegnę, żeby zobaczyć, czy nikogo nie ma i będzie można wbijać.
Mhm.
Myślę, że zwrócimy i będziemy kończyć, bo sobie to nie było za nudne.
Tak.
Yy, czysto jest.
Mogło się jednak troszkę wcześniej, za wcześniej zacząć nagrywać, jak zabijałem tego pierwszego.
A już się nie czepiaj, no.
Nie czepiam się.
Zdarza się.
Zdarza się.
Następnym razem zacznę od razu w trakcie akcji.
<laughs>
Albo będę robił takie wycinki po prostu i skleję z tego odcinek, że jest akcja, to po prostu zacznę i tak się jakoś się bez przywitania ani bez niczego.
Mhm.
A tak, zobaczymy. A, i jeszcze jedno ogłoszenie, bo teraz mi się w sumie przypomniało, że prawdopodobnie w marcu, nie, na początku marca, przez pierwszy, drugi, trzeci marca, może czwarty, pojawi się vlog na moim kanale. Także jest na co czekać.
Mhm.
No nie śmiej się, bo będę na wyjeździe, to co? No to nagram vloga. Nie będę w moim mieście rodzinnym.
No.
Mossberg.
I celność zdechłej krowy.
A skąd on strzelał w ogóle?
Z górki.
Widzisz go?
Yy, nie. Ale wiem, że stamtąd, bo pociski w tą stronę spadały.
Czy co, mówisz, że wracamy na górkę?
Tak. A w razie czego zawsze można zrobić leciutki wycinek.
Yy, tak. Ale tych wycinków raczej nie będzie, bo jest za dużo problemu z montażem później. Nie chce mi się po prostu. Tu, tu sklejka, tu wycinka, tu to, tu tamto i takie pierdolenie.
Rozumiem cię. Ja nadal nie mogę jakiegoś darmowego programu znaleźć do, wyci- do sklejania, wycinania i w ogóle.
No to weź sobie na trialu na razie porób na Sony Vegas.
Hmm. Bo tam nagrałem dwa odcinki, tylko nie mam właśnie z czym to wszystko po, po, pociąć i posklejać.
No rozumiem.
Gdzie jest ten gościu?
Nie wiem, właśnie też mi znikł. Widziałem go przez chwilkę. Nie wiem.
To było na tej górce spawnowej, czy gdzieś indziej?
Nie wiem, wiem, że w tamtą stronę leciały pociski i zatrzymały się gdzieś na drodze. Tak.
Mhm, to wiele tłumaczy.
Mhm. A później zobaczyłem taki cień sylwetki na górce.
Na górce ciało sylwetki. Wow. Nie biegnijcie, chłopcy, widzę was w górze. Ej, dobra, no, trzy osoby są bez nas. Myślę, że myślę, że można sobie darować, bo ten, co to pisał, to się nawet lognął z tego, co widzę.
Aha. Tak.
Mhm.
Chodźmy w jakieś miłe miejsce, zróbmy sobie sweet focie i możemy kończyć chyba.
Nie, no zlutujemy jeszcze i, i tak, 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 i skończymy.
Zlutujemy?
Pożegnamy się na poczcie albo w domku, kulturalnie przy kawce i, i to będzie koniec.
Pokażemy rozkosze lutowania Rocky Ford.
No, to jest jedno z lepszych miejsc do lutowania, jeśli chcesz znaleźć jakieś szybkie M cztery bądź jakieś inne syfy.
Albo szybko znabić tługa.
Mówmy bandytę, bo ten hak, tłuk to bezsensowna trochę nazwa. A wszystko i tak znaczy bandyta.
Mhm. Z grubsza. Ale ten gość, jeśli, jeśli nawet do nas strzelał, to tępy był, bo z Mossberga za nic by nas nie trafił. Z takiej odległości.
No co zrobisz, no są ludzie i idioci.
Tak. A można się dowiedzieć, gdzie jedziesz w marcu? Czy to będzie niespodzianka na vloga?
Znaczy nie no, mogę ci powiedzieć, ale do Częstochowy.
A.
Na dział zarządzania.
Mhm.
Na wyższą tam uczelnię jakąś.
Nie, no.
Jakiś tam syf.
Co? Ja w wakacje może do Berlina.
Ale człowieku, wakacje to nie wiem. Może do Hiszpanii pojadę, bo już mam ochotę od dłuższego czasu, a nie mogę się zebrać.
Mhm. A co to było?
Coś strzela. Coś cię bije. I mnie też.
Uciekam. Jest gościu.
Gdzie?
Yy, na tym, na, w mechaniku.
Mhm.
Nie, oni się strzelają na górce.
No jak na górce, jak ja zaraz... Yy, aha. Dobra, padłem.
Yy, Her yes. Reportujemy.
Strzelaj, czekaj.
Report. Reason.
Ale gdzie on jest do diabła, bo ja go nawet nie widzę.
Pierwszy.
Ale nie, nie, nie o to mi chodzi. Tutaj, w okolicy, skąd on strzela?
No haker, normalnie.
To była... On strzelał z emki. Na pewno z jakiejś M z silencerem. Bo dalszego zasięgu to to nie ma. A nie, wiem skąd on może zdjąć. To nie mógł być haker. Ten nowy domek jest przecież otwarty, a my nie patrzyliśmy na niego.
Fuck.
Po prostu silencerem sobie strzelał.
Ty. No to chyba byłoby na tyle.
No to dobra, no to by było na tyle. Trochę nam nie pykło to, co mówiliśmy, no ale zdarza się, to jest WarZ.
Mhm.
Więc to był taki pierwszy wstępny odcinek z WarZ. Pewnością pojawi się więcej w niedalekiej przyszłości. Więc tak. No i żegnamy się powoli. Grał ze mną Karol.
Mm, Awe.
<laughs> I mister McMarian.
<laughs>
Zapraszam do subskrybowania i komentowania i lajkowania filmików. I polecenia kanału znajomym. Do usłyszenia.
W przyszłości może Crysis trzy. Cześć.
Yy, tak, Crysis trzy być może się pojawi, jeśli nie będzie problemów. Dobra, żegnam się, na razie, cześć.
Cześć.